Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tak jak zazwyczaj bliżej tygodnia widzimy się na weekly bias. Bardzo cieszy mnie to, że znajdujemy się naprawdę blisko miejsca, do którego oczekiwałem, że pójdziemy. Nie zawsze się to sprawdza, lecz z każdym następnym dniem doświadczenie jest coraz większe. I zerkając sobie przed chwilą na wcześniejszy weekly bias, mówiłem o tym, że będę oczekiwał na to, że cena dojdzie nam do tego fair value gap, a dopiero z tego miejsca może ruszyć wyżej. Aktualnie niezbyt mocny tydzień, jeżeli chodzi o ogólny price action. Nie jest to ogromna świeca, jak na przykład te dwie, bądź któreś z tych bearish świec. Najpierw przechodząc sobie do monthly interwału, zgarnęliśmy ten ważny monthly poziom oraz poziom, który jest na weekly. Pozostawiamy bardzo duży fair value gap, lecz mamy jeszcze ponad 26 dni na zakończenie tej świecy, więc może być tak, że zamkniemy do końca tą lukę cenową. Mamy jeszcze po drodze jeden fair value gap, lecz oczekiwałbym na wyższe poziomy, jak na przykład ten fair value bądź ten większy order block. Przechodząc sobie do weekly, mieliśmy odbicie od tego większego fair value gap na weekly. Ruszyliśmy wyżej po ten wcześniej wspomniany poziom i zgarnęliśmy również, można do tego od razu przejść, na GBP USD wcześniej wspomniany ten poziom na weekly, czyli 1,34340. Zgarnęliśmy ten poziom i pokazaliśmy bardzo duży knot i zakończyliśmy tydzień ze świecą spadkową. Więc patrząc, że jest to korelacja pomiędzy tymi walutami, tymi parami walutowymi, oczekiwałbym na większe spadki, aby wypełnić ten fair value gap. Przechodząc sobie do daily, zaczęliśmy tydzień od dokładnie tej świecy mieliśmy wypełnienie tego fair value gap, który nakreśliłem, że cena może do niego zawrócić, a następnie ruszyć niżej. Jeżeli nie widzieliście może poprzedniego materiału z weekly bias, serdecznie do niego zapraszam. Utworzyliśmy equal lows, które jeżeli nie zostaną zgarnięte w następnym tygodniu, będzie to cel na późniejsze dni. Aktualnie oczekuję z tego miejsca wypełnienie, momencik, wypełnienie tego fair value gap i oczekiwałbym w tym miejscu na podwójne zgarnięcie, czyli najpierw zawitanie do fair value gap, wypełnienie po drodze bearish fair value gap, które się utworzą, następnie zgarnięcie, a dopiero później ruszamy wyżej. Dobrze by było wypełnić ten fair value gap oraz w dużej części ten daily fair value gap. Przechodząc sobie do GBP USD, zgarnęliśmy ten poziom, który oczekiwałem, że zostanie zgarnięty. Chciałbym w tym tygodniu zobaczyć zgarnięcie tego low i analogicznie jak do euro-dolar zawitać do tego fair value gap i być może nawet do tego daily, aby wypełnić dwa za jednym razem, czyli podobna sytuacja jak na euro-dolar. Przechodząc sobie do DXY, zaczynając sobie od monthly, tak jak wcześniej wspomniałem, mieliśmy odbicie od tego monthly poziomu, zgarnięcie tego sell side liquidity i otworzył nam się duży fair value gap po drodze i analogicznie jak do euro, pod koniec miesiąca myślę, że możemy zobaczyć wypełnienie tej luki. Jest to również, patrząc na koncepty ICT i to, co Michael mówił w swoich materiałach, wypełnienie tej luki, mimo że cena się jeszcze nie zamknęła, jest to również wypełnienie fair value, aby cena nie pozostawała ze sobą luk.
Więc z tego miejsca chciałbym zobaczyć reakcję, tak jak analogicznie na GBP USD i na euro-dolarze chciałbym zobaczyć spadki. Tu analogicznie chciałbym zobaczyć lekkie wzrosty i DXY pokazuje inną sytuację niż na dwóch pozostałych parach walutowych, że zawitaliśmy do weekly fair value gap, a na tamtych parach walutowych tego nie zrobiliśmy. I przechodząc sobie na sam koniec do daily, mieliśmy zawitanie do fair value gap. W tym miejscu, jeżeli przebijemy tą świecę, będzie to przełamanie struktury. Na razie zrobiliśmy to tylko knotem. I tutaj chciałbym zobaczyć sytuację, gdzie wypełniamy daily, weekly i następnie ruszamy niżej. Jeżeli będzie to mocniejsza faza retracement, to chciałbym zobaczyć zawitanie do tego fair value gap. Jeżeli dalej będziemy ruszać wyżej, do tego oraz wypełnić być może powstającą lukę, która powstanie tutaj. Na razie oczekiwałbym na maksymalnie ten poziom, czyli górna granica daily fair value gap. Jeżeli nie, to dopiero wyżej. Przechodząc sobie jeszcze szybko do Forex Factory, możemy spojrzeć, że w poniedziałek będzie ISM Services PMI, czyli jest to dobry dzień na rozpoczęcie tygodnia. Mamy lekkie newsy, które mogą rozbujać oraz zgarnąć poszczególny poziom, który pozwoli nam później mocniej przeatakować kolejne poziomy. We wtorek nie mamy żadnych newsów, w środę mamy Federal Funds Rate oraz FOMC. Jest to dzień, w którym nie będę spekulował na rynku. Raz na jakiś czas zajrzę na rynek, co się dzieje. Być może koło godziny 20 zobaczę, jak mocno FOMC bujnie rynkiem. Czwartek jak najbardziej dzień do analizowania rynku. Mamy francuski Bank Holiday oraz Unemployment Claims, czyli poczekać około 15-20 minut po otwarciu mojego okna rynkowego, czyli od 14:30 do 16:30 i później dopiero oczekiwać na setup. W piątek nie mamy żadnych newsów, więc może być to spowolnienie rynku.
Czyli podsumowując, poniedziałek, wtorek, czwartek oraz piątek jest to jak najbardziej dla mnie dzień do spekulacji. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś propozycje, rzeczy do poprawy, możecie pisać w komentarzu. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. A ja życzę Wam wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.